Dziękuję Wam serdecznie za dotychczas okazane wsparcie. Otrzymałam dziś wiadomość stan- ze Stanów Zjednoczonych. Okazuje się, że całość kosztów leczenia muszę zgromadzić nie bezpośrednio do terminu operacji, czyli siedemnastego maja, a miesiąc wcześniej, czyli do siedemnastego kwietnia. Oznacza to, że brakującą kwotę, nadal dość wysoką, bo ponad czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych, muszę zgromadzić w terminie półtora miesiąca. Z jednej strony jest to mało czasu, ale z drugiej wystarczająco dużo, by udało się zgromadzić środki na czas. Okazaliście mi już mnóstwo wsparcia i mam nadzieję, że na tym etapie mnie nie pozostawicie. Wiecie, że pokonałam w życiu wiele przeszkód, ale tej przeciwności niestety nie będę samodzielnie w stanie przezwyciężyć. Dlatego proszę Was o wsparcie, udostępniajcie zbiórkę, zachęcajcie do tego znajomych. Niech podają informacje dalej, by jak najwięcej ludzi miało okazję się o niej dowiedzieć. Serdecznie Wam dziękuję. Mam nadzieję, że już niedługo po udanym leczeniu i powrocie ze Stanów Zjednoczonych będę mogła Wam wszystkim podziękować osobiście za pomoc, a także dzielić się dobrem tym, które od Was otrzymałam. Dziękuję Wam.